Opowiem Wam o swoim dylemacie dotyczącym tego, czy w przeziębieniu pracować, czy nie. Pamiętam, że kilka lat temu miałam robić taki bardzo poważny warsztat dla bardzo poważnego zarządu, bardzo poważnej firmy i w przeddzień tego warsztatu okazało się, że jestem zaziębiona. Pamiętam, że poczułam wtedy bardzo duże poczucie winy, w pers- mając w perspektywie to, że wywrócę kalendarz kilkunastu osób, którym zajęło dobrych parę, parę miesięcy, żeby się zebrać. A jednak coś mi powiedziało, że warto stanąć po swojej stronie i siebie samej jakoś nie nadużyć i nie przekraczać, nie stawać wobec trudnej pracy wtedy, kiedy, kiedy jestem po prostu słaba. Wiem, że to jest taki dylemat, przed którym bardzo wiele kobiet staje i wierzę, że wtedy, kiedy stajemy przed takim dylematem, czy jak jestem zaziębiona, czy jak się źle czuję, czy mam w ogóle prawo położyć się do łóżka, czy mam prawo nie iść do pracy, że wybieramy między bardzo ważnymi rzeczami. Bo to jest takie pytanie, czy ja będę jakby działać wedle starego porządku, wedle którego być może działała moja mama czy moja babcia i będę siebie nie szanować w chorobie i będę czuć, że muszę zasuwać, niezależnie od tego, jak się czuję, czy jednak wybiorę coś, coś nowego, coś, co być może mnie samej, nawet na poziomie wartości jest bliższe, czy wybiorę takie, taki szacunek do siebie. Wierzę, że kiedy stajemy przed tego rodzaju dylematem, bardzo wiele jest na szali, bo to nie chodzi tylko o to, jak długo będzie trwał nasz dyskomfort, jak długo będziemy tam kichać, czy, czy kaszleć, czy jak długo będziemy mieć gorączkę, chociaż to też oczywiście jest bardzo ważne, ale że na szali jest to, jak same siebie traktujemy, jak samą siebie właśnie traktujemy wobec słabości, wobec tego, co mówi nam nasze ciało. No i to, co wydaje mi się szczególnie ważne dla tych z nas, które są mamami, co pokazujemy naszym dzieciom. Czy pokazujemy, że kobieta, która jest chora, ma dalej performować na sto dwadzieścia procent, czy być może, jak każdy człowiek, ma prawo do tego, żeby się położyć do łóżka i poczekać, aż jej ciało się zregeneruje. Wydaje mi się, że być może nie doczekamy dnia, kiedy nie poczujemy ani nawet cienia wyrzutów sumienia, wybierając własny odpoczynek, ale poprzez to, że idziemy za tym, co nam służy, a nie za tym starym porządkiem, możemy wyleczyć coś o wiele ważniejszego niż katar.